Cześć, z tej strony Dawid z kanału Geekspider. Witam w moim kolejnym filmie, w którym to pokażę, jakie pajączki kupiłem sobie na ostatniej giełdzie wrocławskiej, która odbyła się trzynastego czerwca. Pokażę Wam wszystkie gatunki, które przywiozłem. Jest to sześć ptaszników, siedem ptaszników. siedem ptaszników, dwa pająki właściwe. Spróbujemy się do nich zbliżyć, pokażę, jakie gatunki przywiozłem, jakie zakupiłem. No i tyle. Zapraszam do filmu.
No to tak. Z hodowli Spiders Laboratory miałem już zarezerwowane, także odbierałem sobie parkę neoholothele incei. Zwykłe, nie goldy, ze względu na to, że bardziej osobiście podobają mi się zwykłe barwienie tych pająków, aniżeli gold. To jak kto woli, wiem, że większość woli goldy, ale ja osobiście bardziej preferuję tą wersję klasyczną. Samiczka już jest rozmiarowo do dopuszczenia, także jest świeżo po wylince, bodajże chyba tydzień, więc zaczynam ją karmić, żeby pojadła porządnie. Samczyk jest subadult, z tego co wiem od, od Spiders Laboratory, powinien linieć, powinien lada chwilę linieć, także będziemy czekać na wylinkę. Jak tylko wylinieje, no to bierzemy się za rozkarmienie obu, poczekamy, aż samiec się napełni i będziemy dopuszczać. Także to są pierwsze pajączki. Yy, następnie od Przemka z kanału Arachnofobia yy, kupiłem yy, sobie tak, yy, trixopelmę pruriens, heterothele gabonensisa oraz yy, Bumbę cabocla, już ex cabocla, yy, mianowicie yy, na tą chwilę nazywa się już bumba horrida, także te zmiany w, w taksonomii pająków są częste. No i trzeba tego pilnować na bieżąco, bo pająk, który się dzisiaj nazywa X, jutro się nazywa Y, a pojutrze X Y Z. Także tego trzeba niestety pilnować. Od Przemka też dostałem dwa gratisy. Dostałem lasydorkę parę Hebanę, czyli mamy kolejną paraszkę do naszej hodowli. Zobaczymy, jak sobie będzie rosła, mała L jeden oraz Hystocratesa Gigasa. Gigasa miałem również dostać od dzisiaj od Spiders Genesis. Niestety z Michałem nie udało nam się dzisiaj zobaczyć i dlatego też do Michała się wybierzemy. Pojedziemy kiedyś do Michała, umówiliśmy się, że wpadnę do niego na kawę. Wtedy odbiorę sobie drugiego Gigasa. Zobaczymy, czy wtedy zrobimy z tych dwóch sztuk jakąś grupówkę podwójną, w sensie dwusztukową, czy też będziemy je hodować oddzielnie.
Zobaczymy. Yy, dalej, dalej od yy, Argioptera, to już dwa ostatnie pająki, tym razem już nie ptaszniki, a pająki właściwe. Pierwszym z nich jest, yy, pierwszym z nich jest endemit z yy, Porto Santo, z wyspy Porto Santo portugalskiej, a mianowicie hogna shmitzi. Jest to obecnie mikrusek totalny, zaraz sobie spróbujemy zobaczyć go. A drugim jest Latrodectus hesperus, czyli czarna wdowa. Tak, kupiłem czarną wdowę. Zobaczymy. Zobaczymy, jak się będzie chować, jak będzie rosła i tak dalej. Będzie na pewno, oba zresztą pająki będą na pewno bardzo ciekawe w obserwacji. Yy, za chwilkę się mówię, zbliżymy do wszystkich pajączków. Przełożymy sobie neoholothele, z racji tego, że no mają ciasno w tych pojemniczkach, więc zostaną ciut większe pojemniki yy, na tą chwilę, no na razie. Yy, I, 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 i tyle z przekładania, ponieważ cała reszta pająków jest na tyle malutka, że te kliszóweczki, w których siedzą, im wystarczą na sto procent jeszcze na jedną, dwie, a w przypadku hogny i, i, i czarnej wdowy na pewno na jeszcze kilka wylinek. Także zajrzymy sobie do pojemniczków, zobaczymy, czy pajączki będzie szło zobaczyć. Wyczyścimy, jak coś tam będzie trzeba wyczyścić, czy spryskamy. Na dzisiaj nie będziemy nic karmić. Nakarmimy sobie te pajączki we wtorek. No, być może też nagram karmienie, zobaczymy, jak mi się uda czasowo wyrobić. Także yy, za chwilę się przepinamy, zbliżamy, robimy pojemniki i będziemy oglądać pajączki. Zaczniemy sobie może od czarnej wdowy, czyli Latrodectusa. Pajączek jest strasznie malutki, ale spróbujemy się do niego zbliżyć, jak tylko się da mocno. O, super ostrość. Pajączek siedzi tutaj na pajęczynce, ewidentnie typowo pod yy, wieczkiem. Także nie ma możliwości otwarcia bez wyciągania pająka. Zobaczymy, czy się uda złapać ostrość na niego. O, jest. Tak wygląda L jeden czarnej wdowy. Bliżej się nie uda podejść. Na pewno jak wylinieje, będzie trochę większe, no to też będzie ją lepiej widać na pewno. Te zbliżenia będzie można zrobić troszeczkę lepiej. Pajęczynkę ma utkaną, tak jak mówiłem, pod wieczkiem. Tutaj na pajęczynie resztki posiłków. Tak się prezentuje ten maluszek.
Ok, przejdziemy sobie do drugiego, nie, nie dużo większego pająka, a mianowicie do hogny, która też jest naprawdę miniaturowa. Zobaczymy, czy, czy w środku ją będzie widać. Hogna siedzi tu, w tym miejscu. Tak wygląda ten pajączek, taki maluszek. Mm, ona praktycznie świeżo po tym, jak zeszła z matki, jadła jeden czy też dwa posiłki, jeden na pewno. Także to jest maciupeńki pajączek. Nie mam pojęcia, jak szybko rosną hogny. Będziemy sobie obserwować. Na pewno będzie z każdą wylinką taki, jak i czarna wdowa, tak i tego hognę będziemy, każdą jedną wylinkę będę Wam pokazywał, żeby zobaczyć, jak pajączek rośnie. Nie wiem, czy damy radę bliżej, żeby aparat wyostrzył. O, jest. Świetne zbliżenie. Także ostatni rzut oka na hognę. I przechodzimy do ptaszników. Pierwszy z ptaszników będzie hystocrates gigas. Gigasek siedzi sobie tutaj. No nic specjalnego. Pajączek jak to pajączek, udało mi się go wygonić. Ma bardzo fajnie, ładnie zbudowany system tuneli. W tej kliszówce, jak możemy, możemy w ogóle mówić o jakimkolwiek systemie tuneli w takim malutkim pojemniku. No ale siedzi pod ziemią. Także tak wygląda malutki gigasek. Para chybany lasiodorki nie będziemy otwierać i oglądać specjalnie, ponieważ siedzi bardzo fajnie w tym miejscu. Plamka, w której są włoski parzące, miejsce jest czarne, odwłok nabity, więc możemy jasno sobie stwierdzić, iż ten pająk będzie niedługo linią na L dwa. Chociaż to może być już L dwa, bo ona jest właściwie nie jest jakaś taka mikroskopijna. No więc mniejsza o to, jakie, jakiego jest rozmiaru, pająk jest ewidentnie przed wylinką. I tak się prezentuje maluszek. Większą sztukę można zobaczyć na moich y, dwóch poprzednich filmach z przedstawienia karmienia hodowli, a także z aranżowania pojemnika dla dużo większej sztuki, dla podrostka tego gatunku. Kolejnym ptasznikiem jest trixopelma pruriens. Siedzi, ma, widzę tutaj jakieś resztki pokarmu, zaraz wyciągniemy, tylko rzucimy sobie okiem na pajączka. Jest to L jeden.
No nic specjalnego. Pająk z Ameryki Południowej. Yy... Zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie wyglądał, jak będzie sobie liniał. No jest takim naprawdę małym, małym glutkiem. Bez, bez praktycznie nawet jakichś kolorów konkretnych. Jest bardzo gładki. Nie jest jakoś mocno owłosiony. A przynajmniej nie widać tego dobrze na tym zbliżeniu. Tak się maluszek prezentuje. Już mu zaraz wyciągnę resztki i przejdziemy sobie dalej do kolejnej sztuki. Zostało nam dwie. Został nam Heterothele gabonensis i bumba horrida. Pierwszym z dwójki ostatniej będzie bumba. No też nic specjalnego. Musicie mi wybaczyć, że dzisiaj jakoś te pająki nie są spektakularne, ale to są wszystko pająki w stadium L jeden, L dwa. <clears throat> A większość pajączków, no większość, zdecydowana większość pajączków w tym stadium nie robi żadnego wrażenia. Po prostu wyglądają bardzo po, po, podobnie. Pająków praktycznie nie idzie nawet odróżnić. I jeżeli bym nie miał opisanego pojemnika, no to w tym stadium pająki są nie do odróżnienia. Większość pająków musi podrosnąć, żeby można było stwierdzić, jaki to jest gatunek, jeżeli nie mamy opisanego tego pająka. Pajączek również siedział sobie pod ziemią, podobnie jak gigas czy lasiodorka. Z tego, co się orientuję, to bumby tak, tak właśnie siedzą. Więc będę musiał pokombinować. Zobaczymy, jak się będzie zachowywał, ale będzie trzeba pokombinować, żeby zrobić jakiś pojemnik taki, żeby było ją nawet pod tą ziemią widać. Coś wymyślimy. Ok. <clears throat> I ostatnim z maluszków jest Heterothele gabonensis, pajączek endemit z Gabonu. Pająk jest bardzo ciekawy ze względu na swoje pochodzenie, a także na sposób budowania gniazda. Ma bardzo fajną, i to teraz mogę sobie sam naocznie po-, potwierdzić, pajęczynę lepką, bardzo lepką pajęczynę, ciągnącą się. Jest bardzo szybki, z tego co przed chwilą też zauważyłem, dlatego pozwólcie, że nie będę go za mocno szturchał. Tak wygląda. No, aparat raczej nie wyostrzy tam pajączka siedzącego pod pajęczyną.
Mm, tak wygląda pajączek. Gniazdko się prezentuje tak. Bardzo fajnie właśnie jest obudowane tak dookoła kliszówki, po, po ściankach z pustym środkiem. Ciekawe. I wszędzie poumieszczane grudki z torfu, kawałki torfu, takie elementy typowo maskujące. Ok. Także to był ostatni z maluszków. Dla neoholothele przygotowałem dwa takie same pojemniczki yy, przejściowe, to znaczy samiec pewnie w tym pojemniku już zostanie do dorosłości i do kopulacji, yy, ale dla samiczki przygotujemy yy, później szkiełko. Także dwa pojemniczki wypełnione torfem. Z racji tego, że pająki pletą dużo pajęczyny i żyją tak czy siak pod ziemią, dlatego nie będziemy robić nic więcej w detalingu poza y, takim włóknem kokosowym, które troszeczkę po prostu tutaj wsadzimy i pajączek sobie wokół tego i, i pod tym zrobi sobie norkę. Także trochę w jednym pojemniku, trochę, a to trochę ubierzemy tak symbolicznie, aby a w jednym i drugim. Tak, bo to podejrzewam, tak wszystko się za chwilę znajdzie pod torfem. Także y, tak to zostawimy. I zaczniemy sobie może od samczyka. Mam nadzieję, że nie będzie biegał, nie będzie rozbiegany. Samczyk siedzi tutaj. Mhm. Ok. Jest w pojemniku. Mam nadzieję, że nie ucieknie. Ok. Pajączek jest tutaj. O, tutaj. Ok. Tak wygląda samczor. Ładny. Tak jak mówiłem wcześniej, no to ten rodzaj ubarwienia klasyczny naprawdę o wiele bardziej mi się podoba, kiedy ten pająk ma jakieś wzorki, niż kiedy jest jednolicie, jednolicie złoty. Ok. Damy mu spokój i przejdziemy do samiczki. I tak samo urządzamy pojemniczek. Samiczka dostanie ładne szkiełko. Jak tylko samczor wylinieje na dorosłość, to samiczce zrobimy wtedy fajny pojemnik szklany. Nakarmimy ją porządnie, podkarmimy. Podkarmimy samca i będziemy ich dopuszczać.
Tu się przekleiło wszystko. Samiczka tak się prezentuje w tym momencie. Zmienimy trochę światło. O. Spróbujemy ją przegonić delikatnie. Świeżo po wylince, także będę starał się być jak najbardziej delikatny. O, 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 o. I już jest. Już się do niej zbliżymy. Chociaż chyba nie jest aż tak do końca chwilę po wylince, bo yy, odwłok o, już jest trochę napuchnięty. Troszeczkę już coś tam ma, widzę, podjedzone. Pokażesz nam się? No, pokaż nóżki. O, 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 o. No nie, chowa się, nie będę jej maltretował za bardzo. Tak się prezentuje pajączek. Ładne kolorki. Karapaks jest fajny, aczkolwiek ona się chowa cały czas. Nie, nie będziemy jej ten... We wtorek spróbujemy nakarmić. Zobaczymy sobie zresztą po tych paru dniach, po dwóch dniach tak naprawdę, jak te pojemniki będą wyglądały. Nakarmimy sobie ją i wtedy w akcji ją może będzie lepiej widać. Także tak wygląda nasza samiczka razem z samczykiem. Czekamy, aż samczyk wylinie na dorosłość. No i będziemy robić haba haba. Zobaczymy, jak się uda dopuszczanie, jak się uda, yy, czy dojdzie do zapłodnienia, czy samica zrobi kokoń. Także przed nami na pewno, na pewno kilka fajnych filmików. Yy, można nazwać to z projektu neoholothele. Także to był ostatni pajączek z dzisiejszej giełdy. Przywiozłem jeszcze sobie świerszcze, karmóweczkę od Imperatora. Przywiozłem sobie trochę detalingu od Bioteru. Także na pewno wszystko będziemy wykorzystywać, czy to przy karmieniach, czy to przy aranżacjach kolejnych, kolejnych pojemników. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za poświęcony czas. Mam nadzieję, że zasubskrybujecie kanał, polajkujecie. W komentarzach napiszcie proszę, co było fajne, co mogę jeszcze zmienić, jak mogę się rozwijać, żeby lepiej i przyjemniej oglądało się te filmy. To wszystko. Dzięki wielkie, pozdrawiam, cześć.